Witam, jestem FisielPL i zapraszam Was na part 2 mojego specjala z Minecrafta. Jak widzicie, tutaj właśnie już się zbieram, żeby pójść do dalszej drogi, żeby pójść w dalszą drogę. To już jest drugi dzień w Minecrafcie. Tak. No tutaj zabieram w ogóle wszystkie rzeczy, które będą mi później potrzebne. Nawet piecyk, tak. No i miałem 6 żelaza akurat, jeszcze tam 2 węgla było. Drzwi też zabiorę. No. Dla tych, którzy oglądają drugi part, a nie oglądali pierwszego, powiem, że nagrywam grę. Następnie nagrywam głos, nie nagrywam jednocześnie, ponieważ komputer zresetowałby mi się. No i co jeszcze? Ogólnie będą 3 części, jak już mówiłem, ale jeżeli ktoś nie oglądał, no to przypominam, będą 3 części, może będzie let's play, ale to jeszcze w przyszłości. Na razie zajmuję się właśnie tym. Jeszcze mam też let's playe z Rahode na Fisiel 0 Rahode na YouTubie. No, także na razie mam dużo pracy i spróbuję się z tym wszystkim wyrobić. Jak widzicie, tam są creepery, już do nich idę, żeby trochę siarki zebrać. No to będzie taka walka. Pierwszy prawie wybuch, już się bałem. Proszę zobaczyć. O, widzicie? Prawie już wybuch, tak mnie obszedł. No, natomiast drugi akurat był łatwo do zabicia. O, tutaj właśnie źle było, bo myślałem, że się nagrywało, aczkolwiek się nie nagrywało. Tylko było to dopiero nagrałem, kiedy właśnie go zabiłem. No, ale trudno. Tak, idziemy dalej. Kiedy part 3? Nie wiem, czy dzisiaj będzie part 2. Możliwe, że będzie dziś lub jutro Fisiel i Rahode odcinek drugi. Part 2 możliwe też, że będzie dzisiaj, ale jeszcze zobaczę. Part trzeci zapewne jutro. <clears throat> Zapewne, czyli na pewno nie, bo no jeszcze zobaczę, jak będę miał czas. No tutaj akurat szedłem szukać sobie domku, miejsca na domek i No i sobie właśnie szedłem tutaj, znalazłem kości, tu był jakiś szkielet i dwie strzały. Także tu było właśnie ładne miejsce. Tutaj chciałem się osiedlić, ale później poszedłem sobie dalej, zaraz zresztą zobaczycie. Próbowałem jakoś zejść, żeby tam zobaczyć, jak można by było się tam obudować. Chciałem w ścianie, żeby nie trzeba było równać terenu na domek. O, tutaj właśnie w ścianie chciałem, ale no cóż, musiałem jakoś iść. Ojejku, po prostu poszedłem dalej i tam znalazłem ładniejszy teren. Tutaj właśnie widzicie, idę sobie. Miałem tu duże lagi, dlatego postanowiłem, że nie będę nagrywał, jak wchodzę na górę, tylko po prostu nagram, jak już będę na górze i wtedy się tam zobaczymy. Bo były lagi naprawdę duże i nie chciałem stracić życia. O, zobaczcie, bardzo. No i tutaj już jesteśmy na górze, ładne widoki. Specjalnie tak zrobiłem, żeby było ładnie widać. Tak. No. I idziemy dalej. Tutaj widzicie już taki poziom, że jest na poziomie chmur, więc jest to bardzo wysoko. Nie wiem, czy mówiłem, ale w update'cie 1.8 ma zostać dodany, ma być dodana wysokość budowli 256 kratek, przez co Minecraft będzie cięższy, czyli będzie no, bardziej lagowało graczom o słabszym sprzęcie, czyli mi. Dlatego nie wiem, czy będę mógł nagrywać wtedy. Może wezmę sobie jeszcze raz wersję 1.7.3, zobaczę jeszcze, jak to będzie. No. I tutaj właśnie takie ładne były góry, bardzo ładne widoki tutaj były. Tam jakiś mały, jakiś strumyczek tam też leciał. No i postanowiłem, że zejdę na dół, bo tutaj były jaskinie. Wcześniej zauważyłem, że były jaskinie tutaj. Dlatego postanowiłem sobie zejść. Tu zaraz zobaczycie, było takie ładne przejście, takie fajne przejście. O tutaj, o właśnie tu. Takie fajne przejście. Przeszedłem sobie i byłem już prawie na dole. Podkopałem pod sobą jeden klocek, bo myślałem, że spadnę i sobie coś zrobię. Że zabierze mi trochę życia. No tutaj postanowiłem trochę wejść. W trzecim parcie raczej wejdziemy do tej jaskini, będziemy sobie ją zwiedzać. Nie wiem, może zrobię nawet więcej partów, gdyż nie wiem, czy nie będę chciał zrobić Nie będę chciał zwiedzić całej tej jaskini, nie znaleźć lawy albo czegoś takiego, albo diamentów. Tutaj już zaczynam budować domek. Ten pomysł wpadł mi wczoraj do głowy, z budową tego domku. No, prosty domek w budowie taki, tylko chciałem wybudować taki, żeby się trochę wyróżniał. Żeby nie był taki normalny, z desek albo z czegoś. Także tak. I tutaj właśnie z cobblestone'a budujemy. No i kilka razy tutaj właśnie mi się źle postawił klocek i musiałem go zniszczyć. O, tutaj był akurat lag, to już nie moja wina. <laughs> I jeszcze jeden, tak, tutaj później były deski na cobblestone'ie. Taka przekładanka była na trzecim piętrze, natomiast były same deski. I tutaj mi się cobblestone skończył. Musiałem później iść do jaskini. Tutaj właśnie widzicie, idę do jaskini. Cobblestone. O. No wydobyłem go sobie tylko trochę. Tak mi nie starczyło już na trzecie piętro tego domku. Nie starczyło mi niestety no ale z góry zrobiłem z desek. Chciałem zrobić jakiś ładny dach, pójść po drewno, po drzewo, ściąć kilka drzew, ale nie udało mi się to, ponieważ noc mnie zaskoczyła i zaczęło się ściemniać. Musiałem szybko zrobić płaski dach. Mam nadzieję, że was to jakoś tak nie zniechęci do mojego specjala, w ogóle do mnie, <clears throat> ale cóż, tak musiało być. Może spróbuję, przepraszam, w następnych odcinkach spróbuję ładniejszy, może w specjalach następnych spróbuję ładniejszy domek, ładniejszy dach zrobić. O, tutaj właśnie chciałem iść po drewno, a i tu się zaczęło ściemniać, więc musiałem szybko zrobić dach. Kilka razy mi się nie udało. O, tu jeden, później będzie jeszcze drugi. I oczywiście zapomniałem o tym, że trzeba najpierw postawić pochodnie, bo będzie tu strasznie ciemno. O, drugi raz. O, zobaczcie. Mi się skończyły niby deski, ale mam tu jeszcze te dwie. No, postawiłem teraz pochodnie. Musiałem szybko i niechcący tu wcisnąłem F, dlatego zmieniłem sobie mgłę.
Drzwi, dobra. I rozwaliłem te dwie deski. Postawiłem jedną tam na górze. No nie starczyło mi materiału na podłogę, ale to zrobię już później. A więc tak, tutaj porozstawiałem jeszcze trochę pochodni, żeby było to tak symetrycznie, co porozstawiałem jak tak właśnie. O, tutaj zauważyłem teraz tą dziurę i załatałem ją. Postawię zaraz łóżko, tak. O, proszę. No, o, jest. Tak. No. I to już będzie koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Polecam wam kanał chihuha11, czyli Rahodę. No i tutaj zmieniałem jeszcze mgłę. A więc co? Do trzeciego partu i trzymajcie się. Cześć!